Doberek, kochani. Dzisiaj jest 25 maj, czwartek, 2023 rok. I jakie przesłanie przesyła nam dzisiaj tarot? Odwrócona gwiazda. Kochani, dzisiaj będzie nam się wydawać, że no to już jest wszystko za nami, coś nam nie wyszło, nie poradzimy sobie. Taki dość trudny dzień, ale nie przejmujmy się, bo czasami trzeba przejść taki drobny kryzysik i udowodnić sobie i otoczeniu, że nam na czymś zależy. Idźmy obraną ścieżką, taką, która nam w duszy gra, a wszystko, mimo wszystko będzie dobrze. A co nam pokazuje wyrocznie Zielonej Wiedźmy? Zielona Wiedźma daje nam dzisiaj pomidorka. Miłość. Dzisiaj postarajmy się okazywać uczucia naszym bliskim, naszym przyjaciołom, że nam zależy, ale uważajmy w tym, jak się komunikujemy, bo dzisiaj będzie jakiś problem z komunikacją. Starajmy się zastanawiać nad tym, co mówimy, żeby nie palnąć jakiegoś głupstwa, które później odbije nam się czkawką. Więc podsumowując dzisiejsze przesłanie, nie schodź z obranej ścieżki, jeśli to ci w duszy gra, ale uważaj na to, o czym mówisz, jak mówisz, do kogo mówisz, bo możesz niechcący, nie mając absolutnie nic złego na myśli, powiedzieć jakąś sentencję, która wpłynie negatywnie. Więc myślmy i działajmy zgodnie z polem serca. Pięknego dnia, kochani, i do usłyszenia w kolejnym przesłaniu. Pa, pa!